Dwa tysiące szesnaście.
Yo. Dostałem, ziomeczku, tu temat szkoła.
Ta.
Wakacje są, a szkoła się już chowa. Na początku było słońce piękne, a teraz ciągle tylko deszcze, deszcze, deszcze.
Aha.
Dobra, trochę mi tu to nie wyszło, ale czekaj, włączył mi się Real Talk.
Włączył mi się Real Talk.
Dobra, jedziemy, ziomeczku, dalej, jedziemy tutaj dalej, freestylem, gazem.
Aha.
Jadę tu teraz, ziomeczku, może sam, ale i tak pomocnika tutaj mam.
Sam. Ta.
Oto on udostępnił mi te sprzęty. On powiedział, żebym nie był tak przejęty. Ale dobra, zajmijmy się teraz wakacjami. Dostałem szkołę? Już za nami.
Za nami.
Szkoła jest, więc koniec. Jadę freestylem. Kończę mi się, bo dziesięć sekund zostało. No ale dobra, cześć. Do widzenia. Postscriptum. Już mnie nie ma.
Już mnie nie ma.
Nara.